Dzień dobry. Jeny. Znowu, znaczy nagrywam od, od czasów dawnych, jeny. Nie, nie, nie ten, nie przewiduję y, montowania tego filmu, także będzie bez montowania. I chciałem powiedzieć, co się stanęło, bo y, przez dłuż, przez duży czas y, y, tego było coś takiego, y, przez duży czas, e, a dokładnie przez sto dwadzieścia trzy dni, y, robiłem sobie pompki i to miało trwać dalej. Y, gdyby nie to dałoby ten. No i miałem to skończyć, jak y, tam ArcyDolt tam mm, miał coś tam. No i w sumie spoko, nie? Bo bo zakończyłem serię, nie? Ale, ale da, to się nie kończy happy endem, ponieważ no yy, yy, pompki zabijają i nie polecam ogólnie. Yy, teraz to już to już mogę sobie zapomnieć o robieniu pompek, czy nawet yy, graniu w kosza. No, nie wygląda to dobrze. Co tam jeszcze miałem powiedzieć? Yy, ogólnie to yy, to yy, co się stanęło? Yy, jakie skutki mają robienie pompek? Chyba robienie pompek ma takie skutki, że boli was ręka i nie możecie nic ją robić, bo jeszcze bardziej sobie rozwalicie. Znaczy ja sobie rozwaliłem. Jestem jakiś nienormalny. Dlaczego ja sobie rękę rozwalam? No trochę przypał jest, nie? Rozwaliłem se rękę i teraz to już dupa, już nic nie zrobię. No, no i to y, no już nie ma sensu y, robić y, pompek sto ileś tam odcinków, y, filmów, wideo, to jest dużo, nie? No. A jak ktoś streamuje na Twitchu, to niech na, mi napisze, to mam ofertę dla kogoś fajną. Można skorzystać z oferty Ziemniok. To by było na tyle, do widzenia.